Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję. Witamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj przenosimy się na Stade Orange Velodrome, gdzie każdy metr kwadratowy tego obiektu przesiąknięty jest futbolową historią. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Fani francuskiej piłki dobrze wiedzą, czego się spodziewać po tym ligowym spotkaniu. Olympique Marsylia zmierzy się z Monaco.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Wychodzi na pozycję. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. Zagranie w pole karne. I teraz skuteczne wybicie piłki. Może im dać prowadzenie. Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. Doskonale zaczęli to starcie z odwiecznym rywalem. No tylko teraz nie osiąść na laurach.
Le numéro 10, Pierre-Emerick Aubameyang.
Fofana. Zakaria dostaje piłkę. Fofana. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Votre attention s'il vous plaît, Monsieur Macron est attendu par son fils à la porte 12, merci.
Za darmo oddaje tę piłkę. I teraz w środkowej strefie drużyna Monaco buduje przewagę. Uwaga, okazja na remis. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
But pour l'AS Monaco, le numéro 10, Wissam Ben Yedder.
I mamy remis. 1-1. Balerdi.
Kondogbia. Aubameyang. Uwaga, prostopadłe zagranie. To mogła, wręcz powinna być bramka. Wissam Ben Yedder. Goławin. Gramy dalej. Korzyść. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Jordan Veretout. Twarde wejście, ale bez faulu. Teraz poszedł, jest za obrońcami. I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Wrzuca piłkę przed bramkę. Wybija tę piłkę. Lodi. Amine Harit. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości dała mu ta bramka.
But pour Monaco. Le numéro 10, Wissam Ben Yedder.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. I już gramy. Ciekawe, jak od strony taktycznej Marsylczycy zabiorą się do odrabiania tej straty. I ładnie mija teraz rywala. Próbuje strzału. Była okazja, ale nie ma bramki. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Dobre podanie do Aubameyanga. Ależ go ograł teraz. Strzał, ale zabrakło celności. Nie ma gola. Niby proste zagranie, a traci i musi uważać. Ben Yedder. Ben Yedder w posiadaniu piłki. Dobrze teraz zatrzymał strzał.
Daleko dogrywa w pole karne. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Goławin? To była wymarzona okazja do podwyższenia prowadzenia. No ale nic z tego nie wyszło.
Aż szkoda gadać, takie okazje nie zdarzają się często, oby tylko tego nie pożałowali.
Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Piłkarze Monaco wywalczyli sobie rzut rożny, a to oznacza całkiem niezłą okazję na podwyższenie prowadzenia. Czas na zmianę. Nie było bramkarza na linii, ale był on. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja.
Od kilkunastu minut goście są nieustannie przy piłce, bramka wisi w powietrzu. Widać, że nie zadowala ich. Zrobiło się teraz groźnie.
Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Dośrodkowanie w pole karne. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Głęboko w pole karne zagrywa. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. No i mamy żółtą kartkę.
Sędzia nie miała w tej sytuacji wyboru.
To już chyba ostatnia szansa w tym meczu, by zawalczyć o remis. Postanowił strzelać. Co za blok! Brawo! Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Aubameyang. Koniec!